I jesteśmy z powrotem. Trochę przemyślałem, trochę zmian no może nie w samej formacji, w samym ustawieniu, a w sposobie gry. Zobaczymy, jak to będzie funkcjonować. Obecnie mam nadzieję na przełamanie w meczu z Lechią Gdańsk. Zajmujemy czwarte miejsce ze stratą 6 punktów do Legii. Myślę, że jeszcze dużo kolejek, więc jeszcze 22 kolejki. Myślę, że jest to spokojnie do odrobienia, a nawet do przegonienia, więc na spokojnie dalej walczymy o mistrza. I myślę, że go zdobędziemy. Oj, widzę niedobrą sytuację. Oliwier Zych kontuzjowany. Pytanie na ile? Zobaczymy na ile. Na ile Oliwier? No 3 dni. A, rozcięta głowa, okej. 3 do 11 dni. To na spokojnie myślę, że z Lechią już będzie mógł zagrać. Chociaż Tomek Walczak nie będzie mógł, uda się do fizjoterapeuty. Nie jestem fanem robienia zastrzyków żadnych przeciwbólowych. Masz kontuzję, odpoczywaj. Będziesz w stanie grać, to wrócisz. Proste. Okej, więc okej. Tomek Walczak nie może. Tu zrobimy zmiany. Zagra Michael Ameyaw za Mirceticia i Tomek Pieńko na skrzydło, tak jak to było na początku sezonu. I w środku Oskar Repka za Barata. Albo nie, no tak. Rakowitan, Arsenić, Swarnas, Tudor. To dogramy skład z początku sezonu. O, Oliwier Zych jednak nie jest dostępny, więc tutaj Kacper Trelowski. Okej, i gramy. To jest Lechia. Musimy z Lechii. Z takimi drużynami jak Lechia Gdańsk trzeba wygrywać. I mam nadzieję, że będzie to prawdą. I że to się stanie. Zaczynamy mecz. Fran Tudor. Się fajnie rozpędzał Fran Tudor.
Oj, Kłódka. Do Kamilo Meny. Dośrodkowanie. Dobrze, wybijamy. I Mat Rondić, rozpędza się. I Mat Rondić skrzydłem. Spokojnie do Tudora, ten do Amejowa. Bulat. Strzał po ziemi. Taki podnotę dla bramkarza. Spokojnie, Arsenić. Otieno. Rozpędza się Otieno, mija Rodnika jednego. Dośrodkowanie. Do nikogo, niestety. Niestety do nikogo i przerzut. Już rusza Kłódka w drugą stronę. Ale bardzo dobrze w obronie Tomek Pieńko. Aj. Otieno stracił piłkę na rzecz Kłódki. Ale powalczył w obronie, ale będzie rzut rożny dla Lechii Gdańsk. Kapić z rogu. Dośrodkowanie. Jeszcze raz. Poprawka, strzał, ale broni Kacper Trelowski. Tak jest. I już rusza z kontrą Amejoł. Amejoł nie ma do kogo zagrać za bardzo, ale zobaczył Brauta Brunesza. Brunesz! Broni bramkarz Lechii Gdańsk. Spokojnie, Zoran Arsenić. Otieno. Arsenić. Ariel Mosur. Cud do Frana Tudora. Fran Tudor rozpędza się skrzydłem do Brunesza. Brunesz do Repki. Repka do Otieno. Pieńko. Rondić faulowany. Faulowany Imad Rondić. Iwan Żelisko, żółta kartka. Będzie to ciekawa sytuacja. Marko Bulat. Bulat krótko. Oddany strzał, broni bramkarz Lechii Gdańsk. To fajne rozegranie. Mógłbyś to być strzał bezpośredni, ale okej. Nie schodzimy na razie z połowy Lechii Gdańsk. Atakujemy. Otieno. Bulata. Otieno. Otieno! Wzdłuż pola karnego. Niestety nikt tam nie dobił. Arsenić. Arsenić! Jaka bezsensowna strata. Zły odbiór Arsenicia. I Lechia Gdańsk ma tylko rzut rożny na szczęście w tej sytuacji. Ależ się pogubił Arsenić i to dwukrotnie. Graj Zoran, bo mi będzie niedobrze. Repka, Bulat. Do Brunesza, Amejo, Bulat. Do Frana Tudora. Fran Tudor rozpędza się, Fran Tudor wchodzi w pole karne, ale był wcześniej faulowany. Jest Imad Rondić z rzutu wolnego. Do Amejowa, ten do Pieńki. Pieńko do Arsenicia, ale Arsenić nad poprzeczką.
No wygląda to lepiej niż w ostatnich meczach, ale ciągle brakuje <clears throat> konkretów, kropki na D. Tomek Pieńko, Bulat, Amejo, do Brunesza, Brunesz. Brunesz w polu karnym, wybija piłkę, wybija piłkę Lechia Gdańsk, ale dalej nie schodzimy z ich połowy. Repka, Pieńko! Kąśliwy strzał, ale dużo zabrakło. Nie wywalczamy piłki. Dawaj, dawaj, dawaj. Trzeba podejść, kłódka. Tomek Pieńko, brawo. Za grę w obronie na razie. Arsenić. Arsenić, Repka, Brunesz, Pieńko. Go do Bulata. Bulat do Amejowa. Amejoł! Raut Brunesz zablokowany. Albo niecelny strzał, bo to tak różnie wyglądało. Okay. Wybicie, ale nie zbieramy drugiej piłki niestety i rusza Lechia Gdańsk. Mena. Mena w polu karnym, Kapić! Nad poprzeczką. Groźne są te kontry w wykonaniu Lechii Gdańsk. No tak, no kontrolujemy grę, ale nic z tego nie wynika. Bo zaraz będzie jakaś jedna sytuacja Lechii, jakaś kontra i będzie niewesoło. Podchodzimy, podchodzimy. No, fauluje Fran Tudor na żółtą kartkę. Szkoda tego faulu. Repka. Oskar Repka do Ariela Mosura. Ten do Bulata. Bulat rozciąga do Otieno. Otieno. Repka. Dośrodkowanie przed pole karne. Odbija się od naszego jeszcze. Jezus. To był dobry strzał. Spokojnie. Zoran Arsenić. Arsenić wyprowadza piłkę do Mosura. Mosur do Frana Tudora. Fran Tudor ma trochę miejsca, rozpędza się. Wymiana piłki z Bruneszem. Brunesz. Brunesz w polu karnym. Repka zablokowany. Rzut rożny. Ostatnia minuta. Marko Bulat. Dośrodkowanie. Nic z tego.
Złe wybicie, ale odbieramy piłkę. Amejo, na razie skrzydła dobrze, ale tylko w obronie, nie w ataku. Arsenić. I koniec pierwszej połowy. 0-0. Wygląda to lepiej. No lepiej, z gry jestem zadowolony. Wynik mam nadzieję, że przyjdzie z czasem, ale Fran Tudor za Stratosa Svarnasa, żeby przypadkiem w takim meczu nie dostać drugiej żółtej kartki niepotrzebnie. I nic nie zmieniamy na razie. Na razie gramy oprócz właśnie Stratosa Svarnasa za Tudora. Ameyo. Przejęcie piłki. Ameyo rozpędza się. Michael Ameyo. Ameyo, wycofanie. Bulat zablokowany. Kolejny strzał, kolejny zablokowany. Broni Kasper Zelowski. Kasper, dawaj, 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 to trzeba szybko grać. Ma czas. Ariel Moss. Do Svarnasa. Bulat. Oskar Repka. Erik Otieno. Otieno wchodzi w pole karne. Otieno. Jeszcze jeden strzał, ale broni bramkarz Lechii. Mena, Kutka. Kutka strata, Oskar Repka przechwyt, ale jest faulowany. Będzie to żółta kartka dla Kapicia. Atakujemy, Stratos Svarnas. Stratos Svarnas do Amejowa, Amejow zablokowany. I z kontrą Lechia Gdańsk, Kłódka. Kłódka minął Pieńkę, dośrodkowanie. Wybija Stratos Svarnas, ale jeszcze jest Bobczek. Cirkowicz i na szczęście zablokowany strzał z 8 metra piłkarza Lechii Gdańsk. Amejow. Rondić, strata. Jest przechwyt. Tomek Pieńko do Amejowa. No i strata. Strata to chyba był Bulat. Dośrodkowanie. Kamilo Mena. Mena! 1-0 dla Lechii Gdańsk. No właśnie o tym mówiłem. Co z tego, że gramy dobrze? Co z tego, jak jest jedna głupia wrzutka, niepokryty zawodnik. Otieno, jakiś kilometr od niego, piłka się odbija i wpada do bramki.
Ej, nie, muszą być zmiany. Michael Ameyaw za Miceticia. Pieńko. Pieńko wejdzie, wejdzie, wejdzie. Kto może wejść za Pieńkę? Iwi. Peter Barat za Repkę. I Rondić za Diaby Fadigę. I odrabiamy. Otieno. Otieno faulowany. Będą zmiany teraz. To jest Bulat. Bulat wrzutka. Broni kolejny raz. Bramkarz Lechii. Co on wyczynia w tej bramce dzisiaj? Ivi Lopez. Ivi, Bulat. Mosul. Peter Barat. Otieno. Bulat. Barat. Faulowany. Rzut wolny. Ivi Lopez. Ivi Lopez. Ale broni Paulsen. Diaczuk. Rodin. Via Stratos Sparnas. O matko, jakie to było na ryzyku. Ale na szczęście skuteczne. Sparnas, Braut Brunes. Bulat. Bulat. Jeszcze raz Bulat strata. I fauluje Ivi Lopez. Co to się dzieje? No przeważamy 15-8. 15 strzałów, 8 celnych. Ale co z tego? Co z tego, jak jest kolejny raz przegrywamy na razie. Ivi Lopez, Bulat. Bulat, brał Brunes. I Monsun fauluje. Tak, tego nie możemy zrobić. Niestety. Okej. Próbujemy. Próbujemy. Przeważamy w każdych statystykach, ale jak widać czegoś brakuje. Pełno bramki. Otieno. Do Iwiego Lopeza. Ivi Lopez. Diaby Fadiga. Diaby Fadiga. Do Petera Barata. Tędy czas do Fadigi. Znowu broni bramkarz Lechii Gdańsk. Nie do wiary. Nie do wiary, co on wyczynia w tej bramce.
Micetić po wejściu w ogóle niewidoczny na razie. Stratos Swadnas. Bulat, Swadnas. Micetić właśnie. Swadnas, Swadnas strata. To trzeba grać tą piłkę. Do przodu to. Arsenić. Ariel Mosór. Stratos Swadnas. Do Miceticia. Bulat. Mosór. Swadnas. Mosór. Peter Barat. Ivi Lopez. Jest! Tak jest! Lamin Diaby Fadiga po asyście Iviego Lopeza. Mamy 1-1 i mamy jeszcze 16 minut na odrobienie strat. Tak jest. Gramy, gramy, gramy. Diaby Fadiga rozpędza się. Brał Brunesz. Brunesz strata, no. Tragedia. I faulowany. Żółta kartka Zoran Arsenić. Okej, nie no, ja muszę tego Brunesza zmienić. Niech sobie zagra Adriano. A nie mogę już. Swadnas. Do Miceticia. Brunesz. Swadnas. Bulat. Ariel Mosór. Bulat. Mosór. Arsenić. Do Barata. Ivi Lopez. No nie do ty. Swadnas. Mosór. Arsenić. Okej, na spokojnie. Mosór. Wypracujmy sobie tą sytuację. Podejdźmy, bo tam nie ma z kim grać. Ivi Lopez. Diaby Fadiga. Strata. Strata kolejna. I z szybką kontrą. I kolejny faul, kolejna żółta kartka chyba. Eric Otieno. Co tu się dzieje? Klepiemy, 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 ale nic z tego nie wynika. Aj. Chciał uratować Kacper Celowski, niestety się nie udało. Rzutka, wybija Marko Bulat. Do piłki dopada Ivi Lopez. Ivi Lopez, rozpędza się Ivi Lopez, zatrzymany przez Kapicia.
I Stratos Svarnas, Bulat, Svarnas, Svarnas, kolejna strata. Ale jest odbiór, Peter Barat. Szkoda, że ta piłka nie przeszła. Ariel Mosur, Svarnas, Mosur. Czeka na kolegów. Mircetic, Svarnas, Bulat, Mircetic, Mircetic, Stratos Svarnas, Stratos Svarnas! I znowu broni bramkarz Lechii Gdańsk. To jest nie do wiary. Co on wyprawia w tym meczu? Naprawdę. No strzelmy tą bramkę. Mircetic, Svarnas, Bulat. No nie takim strzałem. On zablokowany rzut rożny, ale co z tego? Strzał był fatalny. Diaby Fadiga, dośrodkowanie. Nic z tego nie wynika. Bulat w polu karnym. Strata. Otieno jeszcze. Otieno. Otieno, dośrodkowanie. Mircetic nad poprzeczką. Nie chce ta piłka dzisiaj wpaść kolejny raz. No nie chce. Ariel Mosur. Petera Barata. Zoran Arsenić. Otieno. Ivi Lopez. Zoran Arsenić. Ivi Lopez. Arsenić. No to trzeba grać, panowie. Jest 1-1. Bulat. Bulat, strata kolejna. No. Ivi Lopez. Arsenić. Dobra piłka do Otieno. Ten do Diaby Fadigi. Fadiga zablokowany, ale był spalony. Za szybko. Diaby Fadiga wyszedł. 20 strzałów, 10 celnych. Tylko jedna bramka. Po prostu bramkarz Lechii wyczynia cuda dzisiaj w tej bramce. Stratos Svarnas rozpędza się. Do Miceticia. Micetic. Peter Barat! Tak jest! Mamy 2-1! W 92 minucie Peter Barat po podaniu Bogdana Miceticia. Teraz tylko tego nie zepsuć. Tylko tego nie zepsuć. Come on! Mamy to chyba. Jeszcze nie, jeszcze nie. Kacper Trelowski. Brawo, Kacper. Okej, szanujmy, szanujmy piłkę, szanujmy piłkę. Nie lagą, okej. Ale jeszcze mamy sytuację. Diaby Fadiga. Braut Brunes zablokowany.
Marko Bulat. Z rzutu rożnego. Bulat. Jeszcze raz poprawka. Diaby Fadiga do Mosura. Szanujmy piłkę. Stratos Svarnas do Miceticia. Stratos Svarnas. Micetic. Bardzo ładnie sobie klepiemy. Barat. I strzał Bulata zablokowany. Ale najważniejsze, że mamy piłkę. Diaby Fadiga. Na spokojnie. Diaby Fadiga wrzutka. Ale przechwytujemy piłkę. Marko Bulat. Bulat na spokojnie. Tak jest. Peter Barat. Micetic. Stratos Svarnas. Svarnas wchodzi w pole karne. Stratos Svarnas. Nikt tego nie przeciął niestety. Ale już jest. Mam nadzieję, że sędzia zaraz odgwiżdże. Koniec meczu. Panie sędzio, kończymy po czasie. Tak jest! Mamy przełamanie. Oby to był krok w dobrą stronę. Mamy przełamanie. Tak, jestem zadowolony z tego, co się wydarzyło. Mamy przełamanie. Super. Super. Włączamy się znowu do gry. Oby tak dalej. To na tyle w dzisiejszym odcinku. Następny już jutro o 12. Kolejny mecz zagramy. Słuchajcie, chyba będę grał jeden mecz. Chyba że w tygodniu będzie ten mecz jeszcze to dwa. A tak to jeden mecz, bo te odcinki naprawdę za długo wtedy zajmują. Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia w następnym odcinku.